Nie wierzę, spędzimy tu dwadzieścia cztery godziny?
Ktoś tu jest?
Chyba tu! Nie podglądamy! Dziesięć. Szukam! Co? O nie! Brama się zamyka.
Dlaczego tu śpicie? Pobudka!
Jak coś, ona jest winna. To gdzie idziemy? Znów na zakupy.
Znów na zakupy? Ile można?
No to ty wymyśl coś fajnego.
Mm.
Gdzie one idą? Też mnie to ciekawi.
Aisza, mam pomysł.
Jaki? Jednak zgadzasz się na zakupy? Tak.
O nie, Aisza. Chcesz mieć fajną przygodę?
Oczywiście.
To chodź, spędzimy dwadzieścia cztery godziny w sali zabaw.
Co? Gdzie one idą? Nie wiem, może na jedzenie? Zaraz się okaże.
No, ruchy, ruchy.
Jest tu sala zabaw?
No tak, a co myślałaś?
Ale gdzie?
No tutaj jest. Właśnie nowo otwarta sala zabaw.
Wow, Port Łódź Junior! Aniela, wchodzimy. Zgadzam się na wszystko.
Czyli nawet na noc w sali zabaw?
Tak, tak, tak. Idą do sali zabaw. A my? My? My też idziemy. Jej! No Aniela, przestań. A my na pewno możemy wejść?
Tak, tak, oczywiście. Sala dla dzieci jest dostępna od trzech do dziesięciu lat.
Na plac zabaw dzieci wchodzą w skarpetkach. Aha. Okej, Aniela, zdejmujemy buty. Jak tu wyjść?
Zapraszam po ludzku.
Dziękuję, dziękuję. O, Port Łódź Junior. Sala zabaw znów otwarta? Ale super.
Wow!
Nie wierzę, spędzimy tu dwadzieścia cztery godziny?
Jej!
Juhu! Chcą tu spędzić dwadzieścia cztery godziny? Oszalały chyba. Ej, to my też tu zostajemy. Super plan. Kto pierwszy do kolejek, ten lepszy! Będziemy tu spali, jest tu miękko.
Super pomysł!
Dwa, trzy, cztery!
Ale super! Biegniemy do statku!
Ja tutaj płyniemy!
Ja jestem kapitanem!
A ja jestem księżniczką! Ale la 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 pu!
Chyba raczej piratem.
Tosia, gdzie jesteś? Już przygotowałam jedzenie. No bawię się. Musisz uważać, bo dziewczyny cię zauważą. One mogą się bawić, a my nie? No racja.
Jest tu pełno miejsca do zabawy.
Tosia, chowaj się, biegno! Matematyka! Nie, nie, nie! Literki, literki! Ja lubię matematykę.
A ja nie za bardzo.
Uff, prawie nas zauważyły.
I kolorowanki tu nawet są. Pokolorujemy, Aisza?
Tak. No kiedy one już pójdą? Utknęliśmy. Tosia, a teraz biegiem.
Ktoś tu jest? Aisza, słyszałaś to?
Ale co, nie wymyślaj. Tosia, gdzie płyniemy? Na Karaiby. Dobra, jedziemy. Trzy, dwa! Ale to jest super!
Nie, jednak coś słyszałam.
Ja teraz też. Idziemy sprawdzić.
Sprawdzić.
Może w kulkach coś jest? Żaba? No chyba nie żaba.
Tony! Hej, rekinie, nadamy ci jakieś imię. YOTO toys. Ty też jesteś ninja?
Tak, a ja!
Oglądamy coś?
Gramy w coś? Tu jest ogromna telewizja.
Tu jest ogromna telewizja. Co to jest? Co to?
To chyba tu!
Tam pobiegli, tam!
Słyszę ich!
Nie ma ich?
Aha, mamy was!
Aha, mamy was!
Tosia!
Janek!
Co tu?
Robicie!
No, śledziliśmy was. Jak mogliście?
Mogliście!
No a co? My też chcemy się bawić.
To mogliście nam powiedzieć.
No właśnie. To co, bawimy się razem?
To co, bawimy się razem?
Tak! Jest tu toaleta?
Na co? Oczywiście, przecież nie spędzisz tu dwadzieścia cztery godziny bez toalety.
A ręce umyć? A jedzenie?
No właśnie.
No właśnie.
Skoczymy na food courta.
Jak coś, mam tu chrupki w plecaku. A, okej.
Okej. Wszystko będzie w porządku.
Wow, jak czyściutko! I kolorowo! Nie podglądamy! Trzeba cały.
Elementy w tym samym kolorze nie stykały się ze sobą żadnym bokiem.
Mam konia.
Chodźcie tu, znalazłem klocki. Zrobimy domek?
Każdy będzie miał swój pokój.
Jej!
Już mam jedną ścianę.
Czekaj, to do mojego pokoju. Nawet będziemy mieli mini taras.
Już nasz domek jest gotowy.
Ja cały zrobiłam.
A, to tylko nasza sąsiadka. Zapraszamy, zapraszamy.
Dziękuję za zaproszenie.
Spędzimy dwadzieścia cztery godziny w domku w sali zabaw.
Serio?
No, to chyba jednak zły pomysł.
To pobawmy się w chowanego.
Okej.
Kamień, papier i nożyce.
Kamień, papier i nożyce.
Ha, ha, jeszcze to się my. Papier, kamień i nożyce. Wygrałam, czyli ty się szukasz.
Okej. Okay. Raz, dwa, trzy.
Tu jestem. Cicho.
Dziewięć, dziesięć. Szukam. Gdzie oni mogą być? Tu nikogo nie ma. Może tu? Nikogo nie ma. I tu nikogo. Nie ma nikogo. Ludzie, gdzie jesteście? Zostałam sama w sali zabaw? Nie! O, kogoś słyszę. O nie! O nie! O nie! O nie! Znalazłam! Szukam dalej. <laughs> A kuku?
No nie, znalazła mnie, a miałam taką dobrą kryjówkę.
Janek mi został. Nigdzie go nie ma.
Podpowiem ci kolor biały.
Aha! A tutaj, a kuku?
Płynę, płynę!
Ja gotuję, ty zamawiaj. Okej, okej, mam kartę kredytową.
Ja już na maksa jestem głodna.
Idziemy na jedzenie? Tak!
Co? O nie! O nie! Szybciej, szybko!
Brama się zamyka. Zostaniemy tu na zawsze?
No przecież chcieliście spędzić tu dwadzieścia cztery godziny. Wszystko załatwiłam.
A jedzenie?
O nie, o tym zapomniałam.
I co teraz? Ja mam chłopki, idziemy oglądać telewizję.
A ja mam wodę.
Jesteśmy uratowani. Co oglądamy? Ja włączam telewizję. Jakieś bajki.
Poproszę świnkę Peppę, jestem wierną fanką.
<laughs> Już dance! Tu jest po prostu idealnie.
O, jestem taka zmęczona, jedziemy już spać.
Może chcesz koc?
Tak, dzięki.
A ja mam misia.
A ja jestem czerwonym kapturkiem.
To jest idealne miejsce do spania.
Dobranoc wszystkim widzom, wam też. Pa, pa!
Halo, halo, ktoś tu jest? Ja lunatykuję.
Co tu się działo? Halo, halo, proszę państwa, dlaczego tu śpicie? Pobudka!
Co wy tu robicie?
No mamy tu dwadzieścia cztery godziny.
W sali zabaw. Jak coś ona jest winna. Ja tutaj w ogóle jestem przypadkiem. Ja tak samo, ja już idę.
Spokojnie, spokojnie. Ja jestem tu animatorką, a sala zabaw już otwarta.
To co, pobawimy się?
Kolejne dwadzieścia cztery godziny w sali zabaw?
Tak! Jeśli filmik wam się spodobał, to dajcie łapkę w górę. Do zobaczenia! Pa, pa!